Y, raz, raz, dwa i co dalej?
Trzy to jest... Sprawdźcie, to już niedługo nadchodzi nowy projekt, nowy projekt, bang.
O,
Są cycki, jest okejka. Tam coś się dzieje.
Zgagę mam, kurwa, po tym waszym żarciu. I zmielony, kurwa, pies razem z budą. I zmielony, kurwa, pies, i zmielony, kurwa, pies, i zmielony, kurwa, pies razem z budą. Kurwa. Ja napierdalam rano kanapki od samego rana, rano robię.
No tak, no tak.
Bierzemy Mareczka za to z sobą, nie zostawimy go tutaj.
Z Kung Fu Pandą. Bang!
Kurwa, fantom. Można dać, wiesz.
To mówiliśmy o tym.
Ja nie wiem, nie wiem co my, co
On sobie sam zbiera.
Mówiliśmy o tym.
zrobimy.
Tak jest.
Strasznie się
Małolat, nożyczki w oko.
Napierdalać coś do, do kserowania coś można. On sobie sam zbiera.
Ja nie wiem, nie wiem co my, co zrobimy.
Mówiliśmy o tym. Zapierdalaj do komputera i pisz. To pomieszczenie podoba najbardziej.
Bo mamy ciasno. A tu musimy pokazać całość, nie?
Nie.
Bang.
Mini foch? No to my to fuchnijmy i jeszcze nogą tupnijmy. <laughs> I możemy iść. Oficjalny foch.
Tu stoi aparat, kamera. Tam laska pod prysznicem, woda się leje goła naga. Tam gdzie jesteś, nie?
Jesteś tą laską.
Laska, goła, goła.
Goła!
Goła laska tam jest.
A teraz to się była. Był goły.
No i dobrze.
Dobra.
Wiesz, masz jak zapierdalaj nogami i potem przyjdzie tak, wiesz.
Ja już robiłem. Żeby trochę wydłużyć. Siebie jeszcze muszę nakręcić sam. Musisz umieć.
Kto to poskłada, kurwa?
Twoja mama.
Ja nie powiem twoja stara, bo to jego babcia.
Ale masz tam ten, ten...
Widziałeś buty? Mam fajne buty? Tylko chyba na spodnie.
Masz parcie?
Mam parcie. Mam prącie i parcie.
Jarasz się?
Jak pochodnia. Teraz nie ma światła.
Kto zgasił światła?
To porwał wszystkie psy.
Hu, porwał wszystkie psy. Meczku. Co teraz będziemy robić?
Teraz będziemy iść na Krupówki i patrzeć na takie cycki.
A później? Będziesz grał w samochody? To!
To chyba ty!
Chyba ty. Będziesz grał w samochody dzisiaj?
Przecież ja i tak wszystkim kobietom powiem, żeby
Nie nagrałeś tego?
Nagrałem.
Weź się wejść. Wiesz, no kierownictwo siedzi, wiadomo, dokumenty, tego typu rzeczy, wiesz, gość wyciąga, przybija pieczątkę, żeby był jakiś ruch, bo to wiesz, no, co mu dasz długopis do ręki?
Włączyło.
Bez sensu, nie?